O. Może tylko mi się przywidziało. Może nie jest aż tak źle. O, gorzej. Jest gorzej. Jestem cały różowy. O, i jak ja się teraz pokażę? Przecież bałwany nie noszą różu. Ani nie różowieją, to wiadomo.
Może poszedł do pokoju.
O, będą się ze mnie śmiali, gdy mnie takiego zobaczą. Schowam się. O.
Gdzie się ten bałwan podział?
Już się bałwanek znalazł. Tu jestem. O, tu.
Dlaczego się chowasz za książką?
O, bo wiesz, bo ja tu chciałem posprzątać.
Mam kapitalną wiadomość.
Tak, ja też mam wiadomość.
Dosiek potrzebuje bałwanka do projektu zimowego i pożyczy ciebie. Doskonale pasujesz.
Serio? Dosiek chce mnie do swojego projektu? Ja zawsze wiedziałem, że jestem bałwankiem idealnym. <laughs> Ale jestem różowy, a to co innego. Nie jestem idealny.
Ale będzie fajnie.
Fajnie, mogę się zakolegować tylko z różowymi bałwanami, ale nie ma różowych bałwanów, więc będę okropnie samotny.
No wychodź, Dosiek czeka.
O, rety, Dosiu, no chciałbym się przydać, ale <laughs> po prostu nie mogę. <laughs> Dużo zajęć.
Jakich zajęć?
O, no wiesz, tego muszę, tego poczytać oczywiście.
Ale wiesz, że masz książkę do góry nogami, co nie?
Tak jest ciekawiej.
Mrozku, wyjdź tu do nas, to porozmawiamy.
O, psia kostka! Czemu się chowasz w koszu z czystym praniem?
Aha, jakie chowasz? Ja muszę troszkę coś w życiu zmienić. Pachnie tutaj jak w świeży letni miły poranek.
Mrozku, wyjdź do nas, proszę.
No dobrze.
Czemu założyłeś dziurawą skarpetkę?
Tę skarpetę? Bo zrobiłem się, było mi zimno. Nie ma to jak ciepła skarpeta w mroźny dzień. No, idziemy do Dośka.
Proszę, jaki kolega modny. To się teraz nosi?
<clears throat> Przepraszam.
O, <laughs> wybacz.
Mrozku.
Tak, o co chodzi?
Hej, co dzieje się? Co idzie źle? Myślę, że coś się zrobić da. Ja wprawę już mam, bo na tym się znam. Zrobić się uda cuda. Powiedz, tak łatwiej jest, no bo po co ten stres? Nie trzeba nam łez. Hej, co dzieje się? Co idzie źle?